Witam serdecznie w naszej komentatorskiej serii, chociaż wolałbym, aby odcinek o tym tytule znalazł się w serii Analogowe Heheszki, tam gdzie odpowiadam dowcipy, tam gdzie są rzeczy niestworzone i niestworzone historie, a nie w komentatorze, w którym mówię praktycznie zawsze na serio, ponieważ tytuł Komisja Europejska nie ma powiązań między imigrantami a gwałtami w Kolonii jest tak niedorzeczna, że to po prostu zakrawa na kpinę. To jest tak ciężko do uwierzenia, że ktoś z Komisji Europejskiej palnął taką głupotę, że aż tutaj w prawym górnym rogu dam wam parę screenów z portali, które o tym piszą, a piszę między innymi o tym The Telegraph, także to nie jest jakieś takie hop siup, łubu, łubu dubu, pierdzielimy sobie o jakichś głupotkach, to, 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 to naprawdę się dzieje, to jest bardzo, bardzo <laughs> niepokojące. Masakra, po prostu, po prostu masakra. Nie wiem, jak to skomentować, ponieważ to właśnie brzmi jak żart. Bo i co gorsza, jakby się ktoś tak totalnie do tego przyczepił, to rzeczywiście zdanie nie ma żadnego powiązania między gwałtami w Kolonii a kryzysem imigracyjnym, to z punktu widzenia logicznego, jakby to tak niesamowicie na, naciągać, to rzeczywiście może mieć, e, mieć, mieć sens, ponieważ rzeczywiście między gwałtami a kryzysem imigracyjnym e, nie ma bezpośredniego wynikania. Mówiąc krótko, to, że były te gwałty w Kolonii, to wcale nie znaczy, że z tego powodu mamy kryzys imigracyjny, czyli z tego powodu nie przybywa na więcej imigrantów, chyba że przybywa, chyba że, że usłyszeli w telewizji, patrzcie, tam to można nawet kobiety gwałcić i policja nie reaguje, chodźcie, też gwałcimy, ale to by było straszne. Natomiast w drugą stronę wynikanie, i to o to wynikanie chodziło człowiekowi, który powiedział to zdanie, między kryzysem imigracyjnym a gwałtami w Kolonii, no, jest bezpośrednie powiązanie, no, do jasnej, ciasnej cholery. No przecież, przecież ja, ja, ja nie wiem, jak większą głupotę e, można pierdzielnąć. W związku z tym pomyślałem, że zanim wam będę to dalej komentował, to poopowiadam wam trochę jeszcze większych głupot, takich totalnych niedorzeczności, żebyśmy się wszyscy pośmiali. Niech będzie dzisiaj taki komentator analogowo heheszkowy, czyli właśnie taki totalnie luźny, totalnie banalny. Wymyśliłem dwa równie debilne zdanie, które, żeby było śmieszniej, jak ktoś by na siłę chciał udowadniać yy, i znalazł jakiegoś kretyna, który by to słuchał, to może by temu kretynowi wmówił, że to prawda. Zobaczcie, równie kretyńskie zdanie, nie ma powiązania między obżarstwem a otyłością. No, no tak, w ogóle nie ma powiązania między obżarstwem a otyłością. W związku z tym Krzyś, żeby się odchudzać, obiecuje od jutra wpierdzielać codziennie trzy kubełki tuczącego e, kurczaka z K F C i ale takiego, to wiecie, tego, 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 tego tuczącego oraz popijać to dwoma litrami niedietetycznej Coca-Coli. Na pewno to nie spowoduje, że Krzyś e, będzie cięższy. No a jak to udowodnić? No słuchajcie, są przecież tacy ludzie, którzy jedzą, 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 jedzą i, i jedzą i w McDonaldzie, jedzą w Burger Kingu, jedzą we wszystkich fast foodach i w ogóle cholera nie tyją, nie? Czyli skoro jest coś takiego, że y, można żreć i nie tyć, no to może zdanie pod tytułem, o przepraszam, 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 będę leciał longiem, nie będę tego wycinał, no to może rzeczywiście tak jest, że między <laughs> obżarstwem a tyciem nie ma powiązania. No bo przecież to rzeczywiście tak jest, że są kraje, w których są imigranci i w żaden sposób nie wzrosła tam liczba gwałtów. Takim krajem jest Polska. Do Polski przyjechało masa imigrantów. Mamy przecież imigrantów z Ukrainy, podobno jest ich około miliona i nie słyszałem o żadnych statystykach, żeby ci Ukraińcy masowo gwałcili. Ale to może dlatego, że ci Ukraińcy przyjechali tutaj do pracy, zwykle bardzo ciężkiej pracy, między innymi w budowlance i nie mają ochoty, a może pochodzą z kultury, w której wiedzą, że jak kobieta ma odsłonięte kostki, to nie można jej gwałcić, a jak ma odsłonięte włosy, to to wcale nie jest ulicznica i ona wcale nie ma ochoty być zgwałcona, że wcale tego nie lubi. Może to dlatego, a może to dlatego, że ci Ukraińcy często naprawdę uciekają przed wojną i dlatego przyjechali tutaj z całymi rodzinami, w związku z tym żony ich pilnują, a może dlatego, że na przykład są kobietami, a kobiety rzadko gwałcą na ulicy. No, to, to, to wszystko jest bardzo skomplikowane. Oczywiście sobie robię ja, jaja. Drugie, równie debilne zdanie to nie ma powiązania między deszczem a wilgocią. Jak to udowodnić? Słuchajcie, bardzo prosto. Ile razy, zwłaszcza wiosną, wychodzicie rano na dwór, a krakusy wychodzą na pole. Pozdrawiam wszystkich krakusów. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się zwiedzić Wawel. Fajne miasto macie. Mówi to warszawiak. Warszawiak z urodzenia, z dziada pradziada. E, da, no jak wychodzicie na ten dwór lub pole, e, no to czasem jest wilgotno, nie? Czasem jest taka wręcz takie, takie coś, taka, taka wilgoć na, na, na tych, na na tych, na liściach, na kwiatkach, ona czasem się nawet na samochodach osadza, nie? To jest wilgoć, czyli zobaczcie, deszcz nie padał, a wilgoć jest, czyli na pewno nie ma żadnego powiązania, żadnego, w ogóle, w ogóle żadnego, to jest po prostu jakaś abstrakcja, to jest jakaś bajka, nic z tego nie ma. No dobra, pośmialiście się, liśmy się, przypominam, zdanie brzmi, Komisja Europejska nie ma żadnego powiązania między gwałtami w Kolonii a kryzysem imigracyjnym. Oni tak twierdzą, oni są beznadziejni, po prostu już kłamią w żywe oczy. To jest moim zdaniem test na to, jak bardzo my jesteśmy w stanie znieść tego gówna, mówiąc krótko. Oni po prostu sprawdzają, jak jesteśmy dużymi idiotami, co oni czytają dalej. Komisja Europejska twierdzi, tu czytam sobie za Polish Express, w zasadzie mógłbym to przetłumaczyć z The, z The Telegraph, bo widzę, że Polski Express to tłumaczył, ale tak pomyślałem, że jak będę czytał z polskiego, to będzie trochę, tam dużych przekłamań nie ma, a będzie tak bardziej spójnie. Komisja Europejska twierdzi, że nie ma żadnych powiązań między Gwałtami dokonanymi w Sylwest- dokonanymi w Sylwestra w Kolonii, a kryzysem imigracyjnym w Europie. Ataki seksualne, nie miały, które miały miejsce w Kolonii, były jedynie problemem związanym z porządkiem publicznym. A pobicie kogoś gazrurką przez łeb, czyli taką, wiecie, gazrurka to się mówi na to taka rurka na przykład hydrauliczna, tak? Że po prostu ktoś wziął kawał rury takiej, co normalnie woda przez to biegnie i kogoś tym pobił. No to takie pobicie kogoś gazrurką przez łeb to jest jedynie po, problem hydrauliczny, tak? No bo przecież użyta była gazrurka, w każdym razie oni twierdzą, że to jest jedynie problem związany z porządkiem, porządkiem publicznym i nie miały nic wspólnego z trwającym na kontynencie od ubiegłego roku kryzysem imigracyjnym, twierdzi szef Komisji Europejskiej Jean-Claude Juncker. Zapomnijcie, zapamiętajcie to nazwisko, Jean, Jean-Claude Juncker. Ator twierdzi, że jeżeli w, wreszcie w, w Europie będzie normalnie, jeżeli dojdzie do władzy jakaś normalna siła polityczna, to ten pan przejdzie do podręczników historii w rozdziale Najwięksi zbrodniarze wojenni. Tak, wojenni, mówię zupełnie szczerze, zbrodniarze wojenni, bo jeżeli... Jeżeli, bo przypominam, co tamci <laughs> imigranci mówili. Oni mówili, że oni tutaj przyszli na zaproszenie Angeli Merkel i że i to było zorganizowane w obozach dla uchodźców. Znaleźli takie specjalne karteczki, gdzie oni sobie fonetycznie na niemiecki tłumaczyli specjalne obrazy dla Niemców, czyli dużo tych gwałtów dokonali ludzie, którzy siedzieli, mieszkali w ośrodkach dla uchodźców, więc jak taki gnój śmie twierdzić, że nie ma związku między gwałtami a kryzysem imigracyjnym, skoro tych gwałtów dokonali głównie ludzie z ośrodków dla uchodźców? No to jest proste wynikanie. Jest kryzys imigracyjny. Przychodzą, przychodzą, przychodzą imigranci. Ci imigranci gwałcą. No kurde, sorry. Jasne, że nie wszyscy. Oczywiście, że nie wszyscy, ale tego, aku- <laughs> no, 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 no ale związek na pewno jest, tak? To jest trochę tak, jakby powiedzieć, że nie ma związku między strzelaniem do człowieka a śmiercią. No nie każda kula zabija, tak? Jak ktoś wystrzeli serię z automatu, no to pewnie nie każda kula trafi, tak? Ale między strzelaniem a zabójstwem, no jest, tak? Przypominam też, że oni twierdzili, że to jest ziemia, którą dał im Allah i to jest właśnie dlatego twierdzę, że to jest wojna, bo muzułmanie uważają, że każda ziemia, która jest ziemią nienależącą do państwa islam, państwa muzułmańskiego, jest terenem wojny, a na terenie wojny przecież gwałcić można, tak? Przecież zwłaszcza jak się takie wartości rodem ze średniowiecza wyznaje, że jak jest się na wojnie, no to się gwałci kobiety, które się tam napotkało, bo w ten sposób się z jednej strony upokarza ich mężczyzn, którzy nie umieją obronić swoich kobiet, a z drugiej strony przecież się jak to się ładnie mówi, zwiększa pulę genową, czy pani Angela to chyba by powiedziała, że to się ten, jak to, jak to się mówi, uboga-, ubogaca genetycznie, tak? No to przecież to jest jakaś masakra. Dalej, Komisja chce, Komisja Europejska chce być głosem rozsądku, no to nie zacznie, i uświadomić mieszkańcom Europy brak negatywnego wpływu przyjezdnych na bezpieczeństwo na naszych ulicach. Odsyłam do wczorajszego komentatora. Tak, to właśnie przez takie wypowiedzi ludzie są tak bardzo zdesperowani, że są e, skłonni zostać przestępcami i dokonywać masowych samosądów, bo uważają, że ludzie, którzy nimi rządzą, postradali zmysły, najadli się jakiegoś szaleju, zostali przekupieni, a może są członkami iluminatów, a może są po prostu jakimiś wańkami, wstańkami i innymi automatami, którzy pierdzielą głupoty i że muszą brać sprawę we własne ręce, bo inaczej nic rozsądnego z tego nie będzie. No to właśnie bardzo gratuluję. Przez tak pierdzielenie takich farmazonów ludzie są tak zdesperowani. Komisja zabrała głos z obawy, że opinii, że opinia publiczna zwróci się przeciwko milionom imigrantów, którzy przyjechali na kontynent. Zauważcie, i teraz zanim to skomentuję, żeby nie było, że Krzyś popiera samosądy, bo Krzyś nigdy nie poprze samosądów. Yy, tak. Yy, a natomiast tutaj jest napisane, że opinia publiczna zwróci się, czyli a opinia publiczna to nie są ludzie na ulicach. Opinia publiczna to jest to, że ludzie zaczną źle myśleć o tych imigrantach. Ludzie, do jasnej cholery. A jak można o nich jeszcze myśleć dobrze? Przypominam, że tu nie jest mowa o uchodźcach. Oni to wyraźnie mówią o imigrantach i oni doskonale znają różnicę. Bo przecież pan e, Rysiek Petru, mój ulubieniec, pozdrawiam, jak dzisiaj mem na, na fanpage'u Ryszard Petru został wstawiony, czy znowu hejtuje PiS. Ja nie mam nic przeciwko krytykowaniu PiSu. Można go krytykować PiSu, ja też krytykuję PiS, ale jest różnica między krytykowaniem a hejtem. Co tam dalej? No bardzo dobrze to rozróżniają, przecież Rysiek Petru wbrew interesowi Polski, wbrew polskiej racji stanu, publicznie wyciągnął pani Ewie Kopacz, że to jest nieprawda, że Polska przejęła milion uchodźców z Ukrainy, bo uchodźców przejęła tylko trzech, a reszta to byli imigranci, ponieważ nie wyciągnęli ręce rąk po socjal, ponieważ nie chcieli, żeby im dać darmowe mieszkania, ponieważ nie prób- i ponieważ ciężko pracują na swoje utrzymanie, w związku z tym są imigrantami. No, czyli oni umieją to rozróżnić. E, natomiast tutaj, moim zdaniem, powinniśmy to jeszcze uściślić, że oni są imigrantami socjalnymi, bo przecież ci imigranci nie pracują. Ci imigranci siedzą w obozach i chcą być traktowani jak uchodźcy, którymi nie są, bo uchodźca to jest ktoś, kto przed czymś uchodzi. W tym wypadku uchodzi przed wojną, która ma może sprawić, że on po prostu zginie. Facet czy kobieta, powinna być kobieta z dziećmi, ucieka przed możliwością nagłej śmierci. To jest uchodźca. Ktoś, kto nie da się uchodzić przed koniecznością pracowania do kraju mlekiem i miodem płynącego, w którym pracować nie trzeba. To się nazywa imigracja socjalna, więc tutaj trzeba by jeszcze wyraźne postawić e, rozróżnienie, bo ja się nie godzę, żeby wrzucać do jednego wora porządnego Ukraińca, który przyszedł tutaj, ciężko pracuje i jest dumnym, takim porządnym człowiekiem, który mimo, że pewnie by status uchodźcy mógł dostać, bo przecież tam <laughs> jest wojna na tej Ukrainie, no to nie, on woli pracować, bo jest w porządku, jest dumnym człowiekiem. Szacunek, po prostu chwała Ukrainie za to, że ma dumnych ludzi i nie należy patrzeć na tych jakichś tam pojedynczych gnojów, którzy sikają na jakieś pomniki i inne, robią straszne rzeczy. Tych trzeba złapać, ukarać bardzo porządnie, a później wypierdzielić w taki, taki fragment e, Ukrainy, gdzie im się odechce do końca życia e, bezcześcić e, groby polskich bohaterów. Bo cześć i chwała bohaterom. Tym, którzy ich bezczeszczą, do Ukrainy. I to tam, do te, do, tam gdzie, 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 gdzie ci separatyści lubią Ukraińców pomęczyć, tak? Natomiast całej reszcie cześć i chwała. I e, także oni, oni to <laughs> bardzo mocno rozróżniają. Jak ludzie mogą mieć dobre opinie o ludziach, którzy przyszli, nie chcą pracować, e, pierdzielą, że wiecznie im jest źle, żarcie, które dostają, wywalają na ulicę. Oczywiście nie wszyscy, cały czas podkreślam, nie wszyscy, ale w znakomitej części. I, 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 i ci, którzy to robią, powinni być wydaleni właśnie po to, żeby cała reszta tych prawdziwych uchodźców mogła być szanowana. No bo człowiek, który naprawdę ucieka przed wojną i naprawdę chce się asymilować, e, chce pracować, powinien być szanowany. Natomiast gnojek, który, tak na, który ucieka sobie z iPhone'em e, <laughs> i, i w, drogi, w drogich butach i tak naprawdę to sobie tylko zainwestował w wieczną emeryturę, który wypieprza na ulicę, a czy na tory podarowane żarcie, podarowaną wodę, a później biedne węgierscy chłopcy to zbierają, bo, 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 są, bo są głodni, który mówi, że jakieś żarcie jest dla kobiet i dla psów, bo a dla, dla ludzi to się nie nadaje. To nie ja tak twierdzę, to oni twierdzą, że de facto twierdzą, że kobieta to nie człowiek. Pozdrawiam wszystkie feministki, które bardzo mocno optują, żeby tutaj te, ci muzułmanie byli przyjmowani. Naprawdę jesteście kretynkami. Ciężko was inaczej określić. No, jak można mieć o nich dobre zdanie, tak? Natomiast wiecie, to jest troszeczkę tak jak mieć pretensje do dziecka za to, że zachowuje się tak, jak mu rodzic pozwoli, takiego małego dziecka. Wiecie, jakby na przykład wasi rodzice otworzyli, e, rodzice, czy jak jesteście dorośli, wasza żona czy mąż, nie? E, ktoś z tych domowników otworzył na oścież drzwi i powiedział: hej, obcy ludzie, którzy w nas w żaden sposób nie ma, mamy z wami nic wspólnego, chodźcie tutaj, możecie u nas mieszkać, możecie opróżnić nam lodówkę, a moi domownicy będą waszymi sługusami i będą na was pracować, będą tą lodówkę napełniać, jeszcze będą wam ścielić łóżeczko, fajnie będzie, nie? No to chyba nie można mieć pretensji do wszystkich ludzi dookoła, którzy po prostu przyjdą i skorzystają. To raczej można mieć pretensje do członków własnej rodziny, że są takimi kretynami i takie niedorzeczne rzeczy robią. Dalej. Proimigracyjnie nastawieni politycy z państw europejskich znajdują się obecnie pod coraz większą presją ze strony obywateli, nic dziwnego, którzy naciskają na ograniczenie napływu nielegalnych imigrantów, z których olbrzymia część nie pochodzi wcale z Syrii, ale wyemigrowała ze swoich krajów nie tyle ze względów bezpieczeństwa, co ekonomicznych. Piękny tekst, tylko tyle, że Krzyś mówi, że to trochę źle. To jest trochę tak, jakby Krzyś Grubas nagle powiedział, że Krzyś Grubas teraz, żeby było dobrze, ograniczy tempo tycia. No nie, to nie będzie dobrze. Bo jeżeli Krzyś ograniczy tempo tycia, to nadal będzie coraz większym grubasem i w końcu pierdzielnie mu pikawa i nie będzie analogowych vlogów, tylko będzie taki obraz Krzyś zdech, wielu ludzi się ucieszyło, a może ktoś tam zapłakał, tak? Yy, i, i tyle, tak? Żeby było dobrze, to trzeba zrobić to, co Krzyś w tej chwili robi. Krzyś zrzuca wagę. Krzyś ciężko trenuje. Mimo tego, że miał złama, że miał problemy z kolanem, rozwalone kolano i nadal je ma, ale mimo wszystko Krzyś się stara, tak? Właśnie po to, żeby zrzucić wagę. To jest trochę tak też jak z budżetem. Jak jest deficyt budżetowy, to deficyt budżetowy nie oznacza długu, tylko oznacza, ile pieniędzy co roku państwo musi pod-, pożyczyć, czyli na ile znowu się musi zadłużyć. Więc ograniczenie deficytu wcale nie jest drogą do wyjścia z długu, jest tylko, tylko drogą do ograniczenia tempa przyrostu zadłużenia. Trzeba w końcu nie mieć deficytu, trzeba go zacząć spłacać. Tak samo tutaj nie jest problemem ograniczenie napływu nielegalnych imigrantów. Problemem jest wywalenie nielegalnych imigrantów, którzy już na terenie Europy się znaleźli, nie? I to powinno być dyskutowane, jak wywalić nielegalnych imigrantów tam, skąd przyszli. Ponieważ są nielegalni. Oni są w definicji nielegalni, chociaż oczywiście świętoszkowate mainstreamowe media powiedzą, że tak nie wolno, że przecież coś, co, przecież, przecież na, oni się mogą poczuć źle, no przecież żaden człowiek nie jest nielegalny. Człowiek nie jest nielegalny. Imigrant jest nielegalny. W momencie, w którym ci ludzie znajdą się w kraju, w którym mają prawo być, przestaną być nielegalnymi imigrantami. Status człowieka Nie, nie znaczy nagle, że, że, że wszędzie gdzie ma prawo, tak? Jak ci imigranci nagle wejdą do banku, do skarbca, to co, będą tam legalnie, bo żaden człowiek nie jest nielegalny? Puknijcie się wy, wy po prostu liberalne, do bólu mainstreamowe media, nie wiem w co wy tam możecie, przecież to jest jakaś masakra. A swoją drogą to już ci mądrzejsi się odsyłają. Odsyłam was do komentatora bodajże z soboty pod tytułem Szwecja chce wywalić albo wydalić, w zależności od tego jak to się przetłumaczy, sześćdziesiąt do osiemdziesięciu tysięcy nielegalnych imigrantów, co i tak jest mało. Uważam, że powinni ich wywalić dużo, dużo więcej. I tyle, moi kochani, pozdrawiam was niezwykle serdecznie i pamiętajcie, że poniedziałek to wcale nie jest taki najgorszy dzień tygodnia, może ten przyniesie coś miłego. Hej, trzymajcie się, pa!